Cześć! Na pewno zastanawiasz się, jak to się dzieje, że zestaw, który jest używany podczas Twojego zabiegu, jest sterylnie zapakowany i jest w środku czysty. Po każdym użyciu narzędzia zanurzane są w roztworze płynu dezynfekcyjnego w odpowiednim stężeniu i na odpowiedni czas. Po upływie określonego czasu, w tym przypadku piętnastu minut, narzędzia są myte, suszone oraz sprawdzane pod względem czystości. Dezynfekcja niszczy żywe drobnoustroje, nie zapewnia jednak pełnej sterylizacji. Do tego potrzebny nam jest autoklaw i sterylizacja. Żeby to przeprowadzić, musimy spakować narzędzia do pakietów foliowo-papierowych, następnie zgrzać oraz obić datą. Tak przygotowane narzędzia wkładamy do autoklawu w odpowiedni sposób. Po upływie czterdziestu pięciu minut po wybranym programie mamy gotowe wysterylizowane narzędzia.